Siemano, tu MK Elastico, a to czwarty odcinek z serii Zagrajmy w Neverwinter Nights 2. Nie ma co się obijać, tylko idziemy.
Teraz, gdy już jesteśmy na zewnątrz, może zechcesz mi jeszcze raz powiedzieć to, co wcześniej. Tym razem po...
Jesteś za mały, żeby wędrować tą drogą samotnie, krasnoludzie. A może szukasz kłopotów? Chyba że Nic, co by ciebie dotyczyło.
A, bardzo proszę, spróbuj, jeśli boicie się.
Nie boimy się żadnego z was i wygląda mi na to, że przyda ci się
Przewagę liczebną?
To sprawa pomiędzy nami.
No dalej!
Dobrze, mam już dosyć.
Dobra, jedziemy na tych awanturnik. Dostał! Nawet mnie nie biją. To spoko. Trafienie krytyczne, oh yeah! No. Dostał. A, dostał, dostał. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. No, unik zrobił. Yeah!
No, no, to była dobra walka. Szkoda, że musieli użyć broni. Przy okazji, nazywam się Khelgar z klanu Żelaznej Pięści. Ha! Wyrówna! No to powiedz, co cię sprowadza do Bajora. W takim razie to twój szczęśliwy dzień. Tak się składa, że ja też udaję się do Neverwinter. Dobrze, że się zgadzamy. A proponuję wejść.
Dobra, i wchodzimy do gospody pod płaczącą wierzbą. Tu będzie akcja, akcja, reaktywacja. I o ile się nie mylę, będzie sklep. Sklepik, sklepik. I może coś tam kupimy. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Jakąś zbroję może, nie wiem. Zobaczymy.
I wtedy ja trzasnę.
<laughs> W gębę.
Krótko mówiąc, jestem dumny z tego, co robię. I właśnie dlatego udaję się do Neverwinter. Tak, i to mniej więcej wszystko. Powiem ci tylko, że nie jest to dziwniejsze niż połowa innych rzeczy. Tak się składa.
Uuu.
Trzeba go odnaleźć.
Kalacz.
No, no, tylko...
Gdzie lecicie? No, dostałem 10 razy. Trafienie krytyczne. No, weź, że uderz tego. Uuuu, widzieliście to? Ale jaki boss! Trafienie krytyczne. Szczątki. O, złoto. Musimy zbierać złoto, żeby sobie... To by było chyba na tyle tutaj. Z kim teraz mamy porozmawiać? Co tam, co tu jest? Jorik. O, tu są szczątki. Miedziany pierścień. Na górze jest ich więcej pomocy. Gera, Gera. A, to tu jest Gera. Dobra. To mówisz, Gera, że się ich boisz. A my się ich nie boimy. Bo Khelgar to jest spoko. Dobra, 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 dobra. Proszę, nie kraszuj się, gra. Dobrze. Nie kraszuję się. Wiedźmy, Wiedźminy. <laughs> Rzadko widywana na wybrzeżu mieczy. Jakbym być może skończył Neverwinter Nights 2, to może bym sobie kupił Gothica, ale to wszystko może. Łomatko moja! Został na jeden hit, ciota. Kurde, ta kamera mnie wnerwia. No uderz, że żył. O, Khelgar ma mało. Można było im odpocząć. O kurna, ile ich tam jest? Tu gdzie jeża? Kochanego. Dostał. Załatwiliśmy ich!
Ciata, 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 ciata. Dobra, trzeba zbierać złoto. Szczerze wam mówię, jak pierwszy raz grałem, to w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi. Bo to mój pierwszy RPG, więc nie zbierałem w ogóle złota. Ale teraz już wiem, że trzeba zbierać. Mieczony naszyjnik. Może uda mi się to upchnąć. Teraz trzeba odpocząć. W pobliżu jeszcze się znajdują wrogowie. No, moja mamo. No ale... Co, gdzie oni są? Tu są. A tą skrzynię to mogę otworzyć. To beczka. O, kufer. Zamknięte. Dobra, to chodźmy tutaj. Tutaj są. Dobra. Kolce skóry. Nie, nie no, Khelgar! Kurna, Khelgar zginął. Jeszcze mnie zabiją i co będzie? Dobra, z kolce skórem sobie poradzimy. Dobra. Jeszcze żyjesz! O moja miła mamunio. Dostaniesz zaraz. Zginiesz marnie. Ja to wiem, ty to wiesz, my to wiemy, wszyscy to. No kurde mać, nie mów, że teraz będzie to taki fail. Kurde, dostałem znowu. Kurde. No jeszcze żyję. Czort. No i dostał. Pudło. No jeszcze żyje. No co jest? Zawiesił się. Nie, ja już nie wierzę. Trafienie krytyczne wreszcie.
Dostał pajac. Kurde. Pajacu. On odskoczył, kurna. No szybciej żeż do... Jest! Jest wreszcie. Odpoczynek. I gites. Sztuka złota. Ech, torbę uzdrowiciela nie bierzemy. Bo nie wiem, co to jest. Dobra, ile mamy? A nie to. Ekwipunek. Kurde, nie wiem, czy się... A, 66 zł. Mało. Taki dobry mieczyk to kosztuje 600. Ale spoko. O, na parter tam jest. Tam są jeszcze. Iść tam? Idziemy. <laughs> Od razu zbiórka bierzemy wszystko. Ej, lol, czemu oni są czarni? Ale bat! No kurde! Dostał. Sejmitar. Sprzedamy. Galen! O kurde! <sighs> Ha, to jest ten nasz kupiec.
Heh. Pierwszy raz tu byłem, naprawdę. Nie wiedziałem, że tu jest kupiec Galen. Ale spoko, wybaczamy ci to elastiko. Ło, przepraszam. Tak, na wizji, no. Przepraszam. Tu? Jest, na parter. Dobra, idziemy. Nie wiem, ile trwa odcinek, ale mnie to nie interesuje. Zaraz będę kończył. Kręcę to w poniedziałek i w poniedziałek chyba się ukaże. Nie wiem, nie mam pojęcia. W ogóle ja jestem taki dziwny. Górny poziom. No, co tak laguje, laguje. No nie laguj, no. Dobrze. <gasps> Złoto, złoto. Dobra, sprawdzimy, co na sprzedaż. Dałem im kostur za darmo. Nie wiem, czy mogę sprzedać ten puchar dożynkowy. Ale płaszcz to sprzedam. Dobra, dobra. I zobaczymy, co ma w uzbrojeniu. Długi miecz. 30 gramów. To kupimy. I to tu. I to tu. I dwa miecze mamy. Ale super. A co by było, jakbyśmy wzięli tu łuk? Nie, nie da się. Dobra, to. No, to dwa miecze mamy. A na plecach mamy łuk, będziemy mieć łuk. A, nie można tak, szkoda. Zbroja łuskowa, właśnie zbroja. Koszulka kolcza. Hełm łuskowy, hełm skórzany. Hełm kolczy, taki fajny był.
Głupi. Już wolę go sprzedać. Mamy 523 zł, dobra. Nie, jeszcze sprawdzimy i skończymy tu odcinek. Tutaj może krótki miecz, krótki miecz. Nie, tu coś trzeba. O, zbroja łuskowa. Mam taką samą. <laughs> Kurna, porąbało ich tu w ogóle trzeba tyle. Zbroja płytowa. Półpłytowa 600. Kurde. To sprzedam za 20. Nie wiem, czy sprzedawać ten puchar dożynkowy, czy nie. Sprzedam. I 1119 mam. I zobaczmy, ile kosztuje długi miecz. 1600. Ale ten. Zbroja półpłytowa. 1410. O nie, moja pupiciepo. Nie. Nie mam pojęcia, co tu wziąć. Co tu wziąć. Nie ma to jak koniec odcinka zrobić. Patrz na takim badziewiu. Chowana. Czekajcie, zobaczę, co jest droższe. O, półpłytowa jest droższa. O wiele. To weźmiemy sobie ją, kupimy. To wygląda, jakbym był laską, ale dobra. Zobaczymy. No patrz, jakie piersi tam są. <laughs> Nie ma i ja cię poczekaj. Tu nie ma takich wyrzeźbionych. No dobra. Ile mamy kasy? Nie wiem, bo wyłączyłem swój ekwipunek. 539 znowu. Mniejsze rozproszenie, przywołanie istoty, oblicze ducha. To nie dla mnie, więc tu sprzedam. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli się film wam podobał, więc siema, paj, cześć!